Dobra, lecimy z następną analizą rynku krypto. Na samym początku chciałem Wam podziękować za wszystkie łapki i komentarze oraz subskrypcje pod ostatnim materiałem. Był to jeden z najlepszych materiałów na moim kanale pod tym względem. Dziękuję za też negatywne komentarze, które pojawiły się pod, pod materiałem, który udostępniłem na Facebooku. Jest to też bardzo motywujące. I, i zachęcam do dołączenia do grupki na Telegramie. Jest ona darmowa, nie robię żadnych szkoleń. Wszystko, co robię, jest darmowe, więc możecie sobie z tego korzystać ile chcecie i dziękuję za, za ten każdy gest z Waszej strony, który mnie motywuje do tego, żeby robić materiał nawet i co dwa dni. W komentarzach możecie sobie napisać, <clears throat> co chcecie, jaką analizę, jakiego danego waloru i postaram się ją zrobić, jeśli dany walor będzie na tyle interesujący, żeby tą analizę zrobić. Także przechodzimy do rynku krypto. Na Fear and Greed Index cały czas widzimy jeden i ten sam, jedną i tą samą skalę na wskaźniku, czyli dwadzieścia osiem punktów. Cały czas się kręcimy wokół, wokół tego poziomu, więc nawet, na, nawet ten spadek na Bitcoinie, który był w ostatnich dniach o te pięćset dolarów, nie zrobił żadnego wrażenia na, na, na ludziach, tak? I, i zobaczmy sobie dane on-chain, dane on-chain. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem na wcześniejszym materiale, te bitcoiny, które wpłynęły na, na, rynek, na rynek spot dwudziestego piątego grudnia, tak naprawdę już zostały sprzedane z tego, co wynika na wykresie. I na mapach likwidacji cały czas widzimy te likwidacje nawet do siedemnastu i pół tysiąca. Jest tutaj dużo likwidacji shortów, które prędzej czy później zostaną zlikwidowane. Warto też obserwować sobie Open Interest, czyli ilość otwartych pozycji. Jak widzimy, ten Open Interest cały czas rośnie, więc możemy się spodziewać dużej zmienności na rynku. No i przejdźmy sobie do <clears throat> Bitcoina. Mam Bitcoina na czterogodzinówce. Tak jak widzimy, Bitcoin wpadł do naszej strefy zakupowej. Strefa zakupowa Zaczyna się od szesnaście sześćset i kończy się na szesnaście dwieście pięćdziesiąt pięć, więc ten dołek jest kluczowy w tym momencie. Nie możemy te, tego dołka przebić, jeśli, jeśli chcemy iść z tej, z tej strefy zakupowej w górę, więc, więc jeśli chcecie tradować w tym momencie, zaryzykować, to ze stop lossem pod tym dołkiem, bo ten dołek jest w tym momencie najbardziej kluczowy, więc tak wygląda Bitcoin na ten, na ten moment w skali tygodniowej. Widzimy spowolnienie tego trendu spadkowego, ale no nie widać, nie widać tego popytu na rynku, nie ma kto kupować tych bitcoinów, więc na ten moment jest straszna nuda na Bitcoinie. No i tak jak mówiłem we swoich wcześniejszych materiałach, gdzie nie tylko robię analizy, ale ro-, e, przygotowuję materiały, w których e, po prostu mm, wrzucam swoje przemyślenia na temat, no różne tematy, na, na, na temat bessy czy, czy spekulacji, więc tak jak wcześniej właśnie mówiłem o tych materiałach, ja jestem cały czas przygotowany na potężną kapitulację, która moim zdaniem jest przed nami. I tak by to wyglądało na, na Bitcoinie. Przejdźmy sobie do Ethereum. Ethereum na wykresie dniowym, można czterogodzinowy. No i też jesteśmy na, na Ethereum, na, na Ethereum akurat nie jesteśmy na, w strefie zakupowej, jesteśmy pomiędzy. I, no i w, na, na Ethereum wszystko zależy też od Bitcoina, co, co Bitcoin e, postanowi zrobić. No ale gdyby Ethereum zeszło do strefy zakupowej, to wtedy też można byłoby się pokusić o jakiegoś mniej ryzykownego longa, czyli ze stop lossem pod tym dołkiem. Jest to strefa, która już kilka razy tutaj była testowana, więc jeśli tu Ethereum by z powrotem weszło do tej strefy, to można byłoby spróbować z tym longiem ze stop lossem właśnie pod tym dołkiem. Fajne, z fajnych rzeczy, które Wam wrzuciłem ostatnio na grupie, to było, to był taki walor jak Lunc, czyli to z Luna Classic bodajże. Po tym ogromnym wzroście, który tutaj był, narysowałem strefę sprzedażową, w której spodziewałem się większej reakcji spadkowej, co było widać na godzinówce. Kilka razy ten walor dotknął tej strefy i widzimy potężną reakcję spadkową na, na to miejsce, w którym bardzo duża podaż występuje, więc, więc widzimy bardzo fajne miejsce było do dołączenia na short. Ja akurat dawałem Wam taką informację, gdzie, gdzie ja spodziewam się potencjalnego spadku, no i akurat fajnie tutaj weszło. Tak samo na R E N, bardzo podobna sytuacja. Też Wam wrzucałem tą strefę sprzedażową, w której moim zdaniem było, było dużo, duża strefa podażowa, która, tak jak widzimy, podobnie do Luny Classic zadziałała spadkowo i warto takie, takie walory śledzić, które mają ogromne wzrosty, czyli to jest tylko i wyłącznie odreagowanie tych spadków, do tego dodatkowe paliwo, ogromna ilość shortów, wykoszenie shortów. Wpad-, wpadamy do strefy podażowej, która, która wcześniej służyła jako, jako strefa zakupowa, więc ktoś to kupił tutaj po spadku i odreagowaniu sprzedaje zazwyczaj z małą stratą albo na, na zero, więc, więc jest to taka strefa, która, no, która w takim rynku jak, jak Bessa w tym momencie no, jest dosyć fajnym miejscem do zajmowania pozycji na takich słabych walorach i, i takim słabym rynku, jak mamy teraz. B N B cały czas pomiędzy strefami, nic ciekawego się nie dzieje. O P, O P wbiło do naszej strefy zakupowej, ale widać bardzo małą reakcję, więc spodziewałbym się pogłębienia mm, tej strefy zakupowej. O P dla mnie to już mm, mniej ciekawy walor. Cały czas spodziewam się zejścia aż do sześćdziesięciu pięciu centów i tam bym widział jakieś, jakąś większą reakcję zakupową. I, i to by było na tyle, jeśli chodzi o O P. I, i może to by było też na tyle, jeśli chodzi o, o ten materiał, bo w sumie nic się ciekawego nie dzieje na rynku z tych coinów, które Wam pokazywałem. No to właśnie po tych ogromnych wzrostach to można było właśnie się spodziewać tej korekty, ale jeśli macie jakieś inne ciekawe walory, które warto prześledzić, to możecie mi napisać w komentarzu.